Korniki czy klocki? A może klocki by jutro zrobić? Nie, korniki. Jutro korniki. Korniki. Jutro korniki? Klocki po porannej kawie. Tak, to też.
Hmm. Pomysły jakieś?
Prawo. Znaczy ja jadę prawo. A ty hatakiem to se graj, co tam uważasz.
Też. Nie wiem, co to jest chatek. Na tej mapie tak naprawdę.
Szczerze nie wiem. Na dychach to...
Ja gram rozchodniaczka i idę.
Uuu.
Uuu.
Czemu? Już? A, bo do trzeciej siedziałeś, aha.
Wczoraj było dziesięć godzin. Nie mam siły.
A kurwa, czym tu zmęczony być? Przy komputerze siedzisz, tylko grasz w grę.
Tak.
No właśnie.
Chłop się zmęczył.
No dobra, no.
Bóg wie czym.
Ale myślę.
<laughs>
Myślenie.
<laughs> Myślę.
Trzy razy T D C, jak nie, bo skillu idzie.
Ale mu dał.
O kurwa, no dobra. Chyba, że...
Badger.
Nie, chciałem tam podjechać. Tutaj do tego, ale nie podjadę, jak ten fosz jedzie. Gdzie Badger?
No, zaświeci się.
A, tam. Leopard? Widać, że go było. Nie trafiłem. Skąd dostałeś? Z prawej.
Leopard jedynka jest jeszcze tu.
Okej. Kurwa, mamy tu milion czołgów, tylko co z tego?
I ma stać nas
Z czego się, Kromek, śmiejesz?
Kiedyś ta mapa była dużo lepsza.
jak wszystkie właściwie.
Tak, nie przejeżdżało się z mostem. Było elegancko.
Śmieję się z tego, że powiedziałeś, że myślisz.
No miałem na myśli Wota.
Kiedyś to kurwa było. Hmm?
Kurwa, przyjdziesz jeszcze, Kromek, do mnie na streama pytać się, jak grać danym czołgiem, to ci powiem, żebyś spierdalał, nie?
Ohohoho.
Jeszcze przyjdziesz.
Eh. Eh.
Krótko skąd.
Powiesz mu, że, że trzeba myśleć. Ten co w ogóle. Ale kropka to został, kropka tak nie, nie do kromka tak. Do kromka nie.
Co?
Co?
Tak, tak to nie.
Dlaczego?
<laughs> Widzisz kromek. Widzisz, jacy oni są. O kurwa, aha.
Na moim streamie będę wyzywał kogo, kogo będę chciał.
Tak jest, Skillu, bardzo słusznie.
Banował też.
Chujowo tu jest jakoś.
Kurwa, to jest kran. Jak ja mam kurwa z kranem walczyć? Chociaż jakby go zaświecił frajera, to mi pomogli z nim. Jadę po niego.
Chłop się zastanawia, jak ma walczyć z kranem, po czym nagle mówi, że jadę po niego i chuj, no.
No jadę, bo zaświecę, bo tu mi pomogli z tym, tym, z tym patonem, to z kranem mi pewnie też pomogą, nie?
Już co, no zaraz się wyjebie kran, bo jest wysoko, za budynkiem.
O, ja mnie wyjebie, gościu. Co może być za budynkiem?
Żyjesz? Znaczy ja już jadę.
Hmm.
Daj mi...
Jego już...
Nie ma go?
Jego już gościu nie ma.
A, okej.
Prawie.
Aha, ładowniczy pan.
A, a mnie lewa... Leopard mnie wyjebie. Więc... No, wyjedź sobie tym kranem, to jest zajebisty pomysł, żeby zza tego domku wyjechać. To jest super pomysł. Najlepszy.
No uratowałem ci życie.
Dziękuję.
Coś tam snajpi, mówisz, tak?
Leopard strzelał do mnie. Leopard podjechał albo na środek tutaj. Chyba tak, albo tam na górce stoi ewentualnie. O. Możesz go nakurwiać. No to po mnie wiedzie, nie? Strzelił. Jak coś. Ha!
Nice.
Gamoń! Dzięki.
Co on ci zrobił?
<laughs> Wyjebał się. Myślał, że se przyjedzie na fullu i mnie wyjebie, ale... siedemset I Q.
Jeszcze fosz jest.
No zaraz go spodę, tylko zniknę, czekaj. Nie widzę go. Jest.
Za górką.
E.
Uważaj, Berto, tam od góry leopard podjeżdża. A
O Boże, tam
Mhm.
widzisz, dobra.
podjeżdżają, czekaj, pomogę z nimi też. Jakiś tam przestrzał mam.
Koń daje, więc wiesz.
Koń ci daje? Nice. Kur...
<laughs>
Nie. Fajnie, co nie?
Fajnie, no.
A to jest koniarą? O, ten ucieka, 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 bo się zaświecił. On odpierdala. Nie wiem, ale ja zaraz zginę. Przez to, że się zaświeciłem jak debil niepotrzebnie. Teraz go spotnę znowu.
Ten mój spot na tym koniu.
Hilfe, nice. Brawo, kurwa, kozak. Ale farmicie chłopy pięknie.
Dobrze, że wróciłem.
Bardzo dobrze, że wróciłeś z killu. Nie widzę tego Isu, Isa. Ale chyba pojadę tutaj do końca teraz. No tu nikogo nie ma. Wjadę na górkę, to będę miał lepszy strzał na nich może.
Ta już jadę. Kurwa, zobaczmy, jak, jak, jakby Bertonik ujeżdżał konia.
<laughs> Jezus.
Jakiś, jakiś cel może?
O Boż.
<laughs>
A na jakiej platformie? To chyba nie na Twitchu, nie?
Na Hansie.
Nie no, na Twitchu czemu? No to nie może na koniu jechać na Twitchu?
Jechać może, ale ujeżdżać to nie wiem.
No nie wiem, no Kromek by się za konia przebrał.
Kroku.
Nie no, mo może lepiej kucyka, żeby wszedł Bertonik.
Drabinkę był tam mu taki stopień, co, co mamy, żeby na wyższe tam, na półki sięgać, to taki mamy ten. To mu pożyczę stopień taki. Na kucu. Jakiegoś kuca od Korwina by się załatwiło, byś, byś go ujeżdżał, co ty na to. Ciekawe, czy będzie M K za tą bitwę, czy nie. Czy mam trochę za mało damage'u chyba.
A, długo tam pożyłeś.
No, cztery tysiące trzysta mam spota, więc...
Jak się utopisz, co?
Tak, to jest zawsze opcja w moim przypadku. Teraz mnie Is rozjebie. Bo on tu celuje teraz. A ja wyjadę na pałę. Ha! Teraz będzie M K. Z czterema fragami to będzie pewnie.
M K?
No trzy i pół i cztery tysiące trzysta, więc... Chociaż może być za mało. A na dziesiątki to. Będzie emeczka? A ty, będzie emeczka czy nie będzie? Będzie. Będzie. Jest. tysiąc czterysta pięćdziesiąt dziewięć. Good.
Dobra, jeszcze z wami godzinę pogram, zaraz jestem.
Dawaj, ja też ta godzinę odpaliłem.
Psiknę sam.
Dobra bitwa. Dobra bitwa.